dwadzieścia pięć minut po północy. Mniej więcej trzy minuty temu zaczął się tutaj pożar. Wiadomo, że są zaraz obok śmietniki plastikowe, czyli cały jarmark ogólnie świąteczny może być w jakiś sposób zagrożony. Jak mówię, no to się pojawiło ogólnie pięć minut temu. Złożyłem zawiadomienie na numer sto dwanaście. Nie wiem, czy było specjalne, ale coś, coś dziwnego, że akurat śmietnik środkowy. Zaraz będzie kolejny i kolejny. To jest plastik. Są tutaj śmietniki na, na papier. Może ktoś zrobił to specjalnie, może nie. W każdym razie, jeżeli zaraz straż pożarna nie przyjedzie, dlatego zgłosiłem, zgłosiłem to na numer sto dwanaście, to zajmą się kolejne budy, no i może być wielki tak naprawdę pożar, jeżeli chodzi o jarmark świąteczny. No to jak widzimy, przychodzą kubły. Zaraz faktycznie lepiej je odsunąć. Tutaj ktoś odsuwa i ma rację. Zrobię to samo.